No i jesteśmy w środku tego to tutaj sprzętu, tego dominatorka. Jak widać, sprawuje się nieźle, idzie jak burza, można powiedzieć jak złoto. Witam, oto właściciel, użytkownik. Witam cię serdecznie, Tomasz.
No witam, witam. Przepiękny kombajnik, ale malutki, malutki, idzie jak burza, ale malutki, malutka wydajność. Ale robi się tym, co się ma.
No tak, ale wiem, że długo go masz, nie?
No i długo mam, kupiłem go w 2008 roku po 6 sezonach. On był. O, 8 czy 9, jakoś tak, że był po 6 sezonach. On jest 2002 rok. To jest Dominatorek 68. I teraz tak. Super kombajnik, ale mówię, malutki, niezawodny. Mało awarii. To już wymieniam, jak już jakieś części wymieniam, bo już jak już coś trzeba naprawdę, no ale jedna wada, no. Przy wydajności, dużej wydajności on już nie daje rady, nie? Ale kosze, no to co ja mam zrobić?
Także swoje skosiłeś już motogodzin sporo, tak? Więc sporo możesz widzom powiedzieć, tak?
Tak.
O wadach, zaletach, o jakichś usterkach. Jakie tam usterki, co wymieniałeś w nim? Przez tyle lat zresztą, no.
Co?
Może ze dwa łańcuchy. Paski, jak już patrzysz, że już paski są już takie, no kurde, strzępy, ale on dalej jedzie. No dobra, to już kurde się wymieni jemu, nie? Ale żeby tak awarię miał na polu, to może miał ze dwie, max trzy przez te wszystkie moje lata. Także no ja chyba, że zarypałem w słupek kosą, no to tak, no ale to z mojej winy wtedy, nie? Ale nie,
No tak, lepiej się nie przyznawać.
nie z niego, no.
<laughs> Czyli tak nic nie robiłeś za bardzo.
Nie.
Sprzęgło jak tam wygląda?
Bardzo dobrze.
Nie robiłeś.
Hamulce mi najwyżej tych trochę słabiej działają, ale to trzeba tarczę tam bęben rozebrać, bo cylinder gdzieś tam przepuszcza, ale to chodzi. Wymienione zostały stół i ten, cepy i klepisko. No, zasłużył, jak to się mówi, zarobił już na siebie, na tyle. W zeszłym roku panewki na wytrząsaczach, bo tam są drewniane. Naprawdę, no, mega. To nie jest to, co kiedyś bizonem się jeździło, wjeżdżasz w jedno pole, trzeba zaraz awaria, pasek, na filtrze każdy wie, że na filtrze się wieszało cały zestaw pasków, żeby już do domu nie zjeżdżać, bo to awaria za awarią, pasek za paskiem, łańcuch za łańcuszkiem. To wariator, to kurde, nie wiem, pasy jezdne. Wszystko się tam psuło, nie? Tu jakoś tfu tfu.
Takie pytanie jeszcze z mojej strony, ile hektarów rocznie tak obrabia ten kombajn?
On ze 130 rocznie, 130 może ponad rocznie kosi.
No to faktycznie, kurde, ma co robić. I sprawdził się w boju, nie? <laughs>
No jest, no nie nadgonię, jakby był większy, to wiadomo, by żniwa były łatwiej szły, ale poszły inwestycje gdzie indziej i na razie muszę się tym trochę ratować.
Czyli wolisz stary sprawdzony niż nie wiadomo co.
Nie, to nie, ja nie, tylko chodzi o finanse, nie, żeby poszły finanse gdzie indziej, a to zostało na później, jeszcze się podgoni, nie?
<laughs> No tak, tak. No ale wracając do tematu, warto go było kupić. Teraz już jesteś zadowolony po tylu latach.
No, teraz już warto, już takiego drugiego nie znajdę, bo już, to już nie oszukujmy się, już ma 23 lata swoje zrobione, to już jest dziadek. No zaraz będziemy się śmiać, że kurde dostanie żółte tablice, nie?
No tak, tak. No na mniejsze gospodarstwo jakieś, nie? Się nadaje.
No,
20-30 hektarów, do 50 jak ktoś ma.
ale tam co 20-30, on tam 60-70 to tam z palcem sobie bez luzu, jak ja 130 obkaszam co roku, to Przetniemy to na pół, będzie prościej.
Czyli ogólnie polecasz widzom, jakby ktoś szukał, chciał kupić, jak najbardziej.
Takiego w tym to jak najbardziej, nie?
Prosty manualny jeszcze, nie?
Proszę?
Jeszcze manualny. Bez czujnika.
Tak, jak najbardziej. Z czujnikiem strat ziarna, na tym, na sitach, na wytrząsaczach. Mamy 3370 motogodzin zrobione na nim.
Jeszcze manualny zegar. <laughs>
No, jest. I one są lepsze, bo kurde, nie ma. Im więcej tych rzeczy, bajerów, to tym więcej rzeczy do psucia. Oczywiście nowe to są nowe, ale rewelacja, no każdy się cieszy, jak jest nowe elektronika, ale później każdy się...
No nic, dzięki bardzo za...
Dziadek wybiera, ostatnie kłoski gdzieś zgubiłem, no to no, ziarko do ziarka zbierze się miarka.
Tak? <laughs> No tak, tak.
Nie ma oszczędzania.
Czyli co, wracając do tematu, jesteś zadowolony i poleciłbyś widzom, jak ktoś szuka takiego sprzętu.
Tak. Jak najbardziej. Jak najbardziej.
Nic, ja ci dziękuję bardzo za krótką, szczerą opinię. Widzom też się przyda.
Pozdrawiam wszystkich kolegów z kombajnów i nie tylko.
I do zobaczenia w następnym filmiku.
Pozdrawiam.